Ostatnie danie. Stół został nakryty z taką starannością, jakiej nie widziałem od lat. Srebrne sztućce, odziedziczone po babci Clary, błyszczały w żółtym świetle żyrandola. Zapach pieczonej jagnięciny doprawionej rozmarynem i czosnkiem wypełnił pomieszczenie, zmieszany z aromatem czerwonego wina unoszącym się w kieliszku. Wszystko było idealne, jak zawsze na początku, kiedy wciąż wierzyli, że miłość wystarczy, aby wypełnić ciszę. Luka odsunął krzesło z ostrym skrzypieniem i nałożył sobie kolejną porcję, przeżuwając z celową powolnością. Claire obserwowała każdy jego ruch, jego grube palce na widelcu, sposób, w jaki unikał dotykania jej oczu. W tej obojętności było coś wyrachowanego, cicha prowokacja, której nie mogła już znieść. Nawet nie zdajesz sobie sprawy, prawda? Powiedziała w końcu głosem niskim, ale ostrym jak słabo naostrzony nóż. Luka podniósł głowę, jego usta wciąż były umazane sosem. Na jego twarzy pojawił się ironiczny uśmiech. Zdajesz sobie sprawę z czego, Klaro? Że całe popołudnie spędziłaś na gotowaniu, jakby to miało coś zmienić. Trzymała mocno szklankę, jej kostki były białe. Że nadal tu jestem. Z którymi sobie poradzę. Roześmiał się krótkim, pozbawionym radości dźwiękiem. Ach, więc to tyle. Chcesz trofeum za to, że jeszcze mnie nie zostawiłeś. Widelec Clary z trzaskiem uderzył w talerz. Dźwięk rozniósł się echem po pustym pokoju jak wystrzał. Powinieneś być wdzięczny, że tu jestem, szepnął, a każde słowo ważyło jak ołów. Ponieważ znoszę twoje kłamstwa, twoją nieobecność, sposób, w jaki sprawiasz, że czuję się jak gość we własnym domu. Luka upuścił sztućce. Jego oczy, niegdyś odległe, teraz płonęły gniewem, który dobrze znała. Podziękować? Powtórzył, przeciągając sylaby. Myślisz, że prosiłem cię, żebyś został? Że potrzebuję twojej dobroczynności? Klara nie odpowiedziała. Nie było nic więcej do powiedzenia. Powtarzała tę scenę już tysiące razy w głowie, ale teraz, w obliczu tych zimnych oczu i słów, które spadały jak kamienie, poczuła jedynie głębokie zmęczenie, jakby dźwigała ciężar przez wiele mil i dopiero teraz zdała sobie sprawę, że mogła go już dawno zrzucić. Luka odsunął talerz, pieczeń była prawie nietknięta. Wiedziałeś, że dzisiaj wieczorem wychodzę? Zapytał sucho. Ale ty nalegałeś na ten obiad, jak zawsze nalegasz na wszystko. Jakbym w ogóle mógł kontrolować powietrze, którym oddycham. Nie była zaskoczona. Znalazła już liścik w kieszeni jego koszuli, starannie złożony, jakby był to sekret, którego nie chciał, żeby odkryła. Spotkanie o dwudziestej pierwszej. Nie spóźnij się. Idź, powiedziała w końcu Klara. Nie ma potrzeby szukać wymówek. Wstał, krzesło zadrapało drewnianą podłogę. Przez chwilę myślała, że coś powie, może obrazę, ostatnie pchnięcie.
Ale Luka po prostu poprawił krawat, wziął klucze ze stołu i wyszedł, zamykając drzwi z cichym kliknięciem, jakby nie chciał robić żadnego hałasu. Claire została sama, obiad wystygł, wino nietknięte i cisza, która teraz należała do niej. Wziął talerz Lucy i wyrzucił go do kosza, słuchając dźwięku mieszania się resztek z innymi odpadami. Następnie nalał sobie kolejne wino i usiadł przy stole, przeżuwając powoli, delektując się każdym kęsem, jakby to był ostatni posiłek przed długą podróżą. Następnego ranka, kiedy Luka wrócił, zastał dom pusty. Stół był czysty, sztućce odłożone, w powietrzu unosił się już zapach rozmarynu. Na kuchennym blacie tylko koperta z twoim imieniem. Wewnątrz klucz i notatka. Bądź wdzięczny, że przyszedłem. Luka otworzył kopertę palcami, które drżały na tyle, by zdradzić swoje zdziwienie. Klucz był ciężki, wykonany z ciemnego metalu, z pożółkłą etykietą z wyblakłymi literami, depozyt siedemnaście. W liście nie było żadnych pożegnań ani wyjaśnień, tylko ironiczne podziękowania, jakby Claire wyświadczyła jej przysługę swoim zniknięciem. Przekręcił klucz w palcach, czując zimny metal. Wiedziałem, co to oznacza. Depozyt siedemnaście był adresem, o którym nigdy nie wspominali, milczącą umową między nimi, miejscem, w którym Claire trzymała przed nim to, co pozostało z jej życia. Pudełka ze zdjęciami rodziny, której nie widziała od lat, ubraniami, których nigdy więcej nie założy, listami, na które nigdy nie odpowiedziała. A na dole, głęboko w środku, teczka z dokumentami, które Luka podpisał, nie czytając ich dokładnie, wiele lat temu, kiedy miłość była wciąż walutą, której oboje wierzyli, że było jej pod dostatkiem. Włożył płaszcz, nie zadając sobie trudu zmiany pognięcionej koszuli z poprzedniego dnia. Samochód stał tam, gdzie zawsze, ale podróż do magazynu była labiryntem ulic, które zdawały się zmieniać układ, by stanąć mu na drodze. Kiedy w końcu dotarł, metalowe drzwi skrzypnęły jak westchnienie ulgi. Wewnątrz powietrze pachniało kurzem i opuszczeniem. Pudła zostały ułożone z niemal agresywną precyzją. Luka rozpoznał charakter pisma Clary na etykietach. Zima dwa tysiące dwunasty rok, listy od matki, błędy. Teczka leżała na dole, pod kocem śmierdzącym kulkami na moul. W środku, oprócz dokumentów potwierdzających cichy podział wszystkiego, co posiadał mieszkania, wspólnego konta, a nawet samochodu, znajdowało się jego zdjęcie. To nie było niedawno. To było z lata, kiedy wciąż wierzyli w szczęśliwe zakończenia, kiedy Claire sfotografowała go śpiącego na plaży ze słońcem palącym mu powieki i głupim uśmiechem na twarzy. Na odwrocie drobnym drukiem, którego używała, gdy chciała, żeby coś pozostało niezauważone, widniał napis: Byłeś moim największym błędem.
Luka siedział na cementowej podłodze, oparty o zimną ścianę. Nie płakał. Nie przysiągł. Po prostu od razu zrozumiał, że Claire planowała to już dawno temu, być może od dnia, w którym wrócił do domu z zapachem innej kobiety na płaszczu, albo kiedy odwołał jej urodzinowy wyjazd z powodu spotkania, które w ogóle nie istniało. Nie wyszła. Uwolnił się. Po powrocie do mieszkania z przyzwyczajenia otworzył lodówkę i znalazł tylko butelkę oliwy z oliwek i do połowy opróżnioną butelkę wina. Claire zabrała nawet jedzenie, jakby chciała zatrzeć wszelkie ślady, że kiedykolwiek był to dom. Luka nalał wino bezpośrednio z butelki, czując kwaśny smak winogron, które za bardzo sfermentowały. Tej nocy śnił mu się Klara. Nie z kobietą, która go zostawiła, ale z dziewczyną, którą poznał na hałaśliwym przyjęciu, która śmiała się, aż rozbolał ją brzuch, gdy potknął się o własne nogi. We śnie wyciągnęła rękę i powiedziała, chodź. Jest jeszcze czas. Ale kiedy próbował ją podnieść, jej palce rozpłynęły się w dym. Obudził się, słysząc wibrację telefonu na szafce nocnej. Była to wiadomość od Clary, wysłana o pierwszej w nocy, nie szukaj mnie. Nie warto. Luka usunął wiadomość. Następnie usunął numer. Ubrał się w ubrania, których nie trzeba było prasować, wziął kluczyki od samochodu i wyszedł. Nie było celu. Tylko droga, dźwięk silnika i świadomość, że po raz pierwszy od lat nikt na niego nie czeka. Mieszkanie było puste. Rachunki były opłacane automatycznie przez kilka miesięcy, aż do momentu, gdy bank zgłosił brak środków. Sąsiedzi rozmawiali między sobą o mężczyźnie mieszkającym pod numerem trzysta dwa, który zniknął bez ostrzeżenia. Niektórzy twierdzili, że musiał znaleźć inną kobietę. Inni, że został porzucony. Nikt nie znał prawdy, że Luka po prostu przestał istnieć tam, gdzie zostawiła go Claire i że gdzieś ona zaczynała życie, w którym był niczym więcej niż coraz słabszym cieniem. Wiele lat później w kawiarni w Lizbonie kobieta o krótkich, srebrnych włosach podniosła wzrok z nadczytanej książki i uśmiechnęła się do kelnera. Zauważył, że na lewej dłoni nosiła srebrny pierścionek z niebieskim kamieniem, który mienił się w popołudniowym świetle. To nie była obrączka ślubna. To była tylko ozdoba, wybór. Proszę jeszcze jedną kawę, zapytała po portugalsku z akcentem, którego kelner nie potrafił zidentyfikować. Kiedy wrócił z parującym kubkiem, kobiety już nie było. Na stole pozostał tylko banknot pięć euro i starannie złożony pod spodkiem, pusty banknot.